Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na plantacji maliny jesiennej w Odrzywołku. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o trzech produktach od firmy Szałas Agro, które są dedykowane właśnie przede wszystkim do plantacji roślin jagodowych i w tych obecnie stresowych warunkach, czyli na przemian susza, wysokie opady deszczu, wysokie i niskie temperatury. Zacznijmy od Inki Ultra, który jest preparatem wapniowym, nawozem wapniowym. Oprócz wysokiej zawartości wapnia, ten produkt poprawi krążenie tego wapnia w roślinach. Jest to taki swoisty stymulator wapnia. Największą zaletą tego nawozu jest to, że jest mieszalny praktycznie ze wszystkim, czyli z innymi nawozami oraz pestycydami. I można go stosować w formie dolistnej i w formie fertygacji. I w fertygacji daje również świetne efekty. Następnie Intrafol NCA, produkt wapniowo-azotowy. I tutaj dzięki kompleksowi azotu z wapniem azot utrzymuje się w formie amidowej w roślinie. Dzięki temu jest wolniej uwalniany i dłużej dostępny dla roślin. W obecnym czasie, kiedy owoce są w trakcie intensywnego wzrostu, chodzi nam głównie o ten rozmiar owocu, masę. I tutaj ten azot pomoże nam uzyskać jak największy plon. I na koniec został nam osmotek. Myślę, że doskonale wszystkim Państwu znany, który zawiera 97% glicyny betainy. Glicyna betaina jest naturalnym osmolitem, który reguluje zawartość wody w tkankach roślinnych oraz poprawia krążenie wody i metabolitów w roślinie. Dzięki temu owoce nie będą tracić tej wody, będą jędrne, duże, a także unikniemy mikrospękań, w które mogą wchodzić choroby grzybowe. No i coś jeszcze mogę dodać. Zapraszam do ACTIV na zakupy.